Cześć, nazywam się Krzysiek Łagiewski, jestem szefem kuchni w Alchemii od Kuchni. Choć zajmuję się też trzema kawiarniami, to właśnie Alchemia jest moim najważniejszym projektem. Gotuję profesjonalnie od ponad dekady, wybrałem tę drogę, bo uwielbiam tworzyć nowe dania, odkrywać smaki i gotować dla innych. W Alchemii stawiamy na sezonowość i odważne łączenie smaków z różnych stron świata z polskimi akcentami, często bardzo regionalnymi. Razem z moim zespołem mamy mnóstwo pomysłów, dlatego też zmieniamy kartę niemal całkowicie dwa razy do roku. Czasami robimy jakieś specjalne dania. Można powiedzieć, że każda wizyta w naszym lokalu to okazja do spróbowania czegoś nowego. Chcemy, aby Alchemia była miejscem spotkań, gdzie można cieszyć się dobrym jedzeniem, muzyką i przede wszystkim sobą nawzajem.